Witam was wszystkich, z tej strony Player, a to trzeci odcinek serii Zagramy w Granny, Chapter 2. Teraz muszę iść znaleźć gałkę do drzwi i ona była gdzieś chyba tu. Dobra, mam ją. Czy to by oznaczało, że już wychodzę? Chyba tak. <clears throat> Dobra, to w takim razie jeszcze sprawdzę, bo chyba łódką też można by było zakończyć. Ale oczywiście ja nie będę kończył. Spokojnie. Wyjdziemy sobie tradycyjnie drzwiami. Ale jak już mam taką możliwość, to pokazałbym wam jeszcze, co trzeba zrobić, żeby łódką też zakończyć. Dobra. Teraz bierzemy świecę. I musimy ją włożyć tutaj. Dobra, teraz musimy iść po kółko, po kierownicę do łódki. Tylko zapomniałem już chyba, gdzie ona jest. Tu jej nie będzie. Czy tam na górze ona jest? Kurczę, spadłem. Nie, tu jej chyba nie ma. Dobra, nie ma. To gdzieś indziej trzeba znaleźć. Tam też jej nie będzie.
No kurczę, kompletnie zapomniałem, gdzie może być. Chyba tu było. Tak, tu. Dobra. <clears throat> No to wkładacie oczywiście tą kierownicę do łódki. Jeszcze oprócz tego musicie klucz do łódki mieć. Oczywiście nie będę brał, bo wróciłbym łódką, a tego nie chcę. Więc teraz sobie wyjdziemy już i zakończymy grę. Dziękuję Wam za obejrzenie tej serii. Napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ta seria. Dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. No to do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!